W poprzedniej części skupiłem się na zagadnieniu Zhanzhuang, bez ruchu, a właściwie ruchów bez ruchu. Tym razem troszkę uwagi poświęcę zagadnieniu Zhanzhuang w ramach układu ruchowego baduanjin. Układ ruchowy, głównie ruch, a jednak będziemy tam mieli elementy statyczne, względnie statyczne. Pozycja przygotowawcza. Zanim rozpoczniemy ruch, najpierw pozostajemy przez chwilę w bezruchu. Chwila na wyciszenie, skupienie, odprężenie, sprawdzenie, czy ciało jest zrelaksowane, wejście w stan takiego odprężenia, równocześnie takiej wewnętrznej pogody. Czasem się mówi o takim wewnętrznym uśmiechu. I wtedy przechodzimy do dalszych ćwiczeń. Ale tutaj w sekwencji rozpoczynającej znów mamy ćwiczenie pozycyjne. To, na którym skupiłem się w poprzedniej części tego warsztatu. Jak mówiłem, można wykorzystać to jako niezależne ćwiczenie, wykonywać je przez kilka minut, nawet kilkadziesiąt minut. Tutaj jednak w ramach sekwencji rozpoczynającej układu baduanjin utrzymujemy tą pozycję przez stosunkowo krótki czas. Mówi się o 6 do 9 pełnych, płynnych, głębokich oddechach. Gdy ćwiczymy z instruktorem, to instruktor będzie nam dyktował, kiedy przejdziemy do kolejnego ruchu. Jeżeli ćwiczymy sami, bez podkładu na przykład muzycznego z komendami, które nam dyktują, w jakim tempie ćwiczyć, no to sami zadecydujemy, jak długo pozostaniemy w tej pozycji. Jeżeli ćwiczymy cały układ na przykład przed monitorem wraz ze mną, z tym nagraniem, które przygotowałem, z pewnym podkładem muzycznym i z komendami, no to wówczas dostosowujemy się do tam padających komend. W trakcie wykonywania formy bardzo często będziemy przechodzili przez taką pozycję bardzo podobną, ale z dłońmi bliżej ciała. Też powinniśmy odczuwać tutaj tą krągłość, obejmowanie, ale tam zwykle na dłużej się nie zatrzymujemy. W niektórych przypadkach będziemy mieli przez chwilę układ, który nazywamy Fu An Zhuang. Też tutaj zwykle nie zatrzymujemy się na dłużej, chociaż czasem, jeżeli mamy ochotę na to, żeby się zatrzymać, żeby sprawdzić nasze ciało, w jakim stopniu jest zrelaksowane, czy gdzieś nie ma napięcia, można wtedy, gdy przyjdzie pora na tą pozycję, zatrzymać się na troszkę dłużej. Można też tą pozycję ćwiczyć niezależnie, tak samo jak tą Bao Qu Zhuang. W Bao Qu Zhuang mieliśmy głównie ideę obejmowania jakiejś kuli, jakiejś piłki, jakiegoś balona. Natomiast Fu An Zhuang to jest idea, jakby nasze dłonie spoczywały na czymś, delikatnie naciskając. Można sobie wyobrazić, że jest to deska unosząca się na powierzchni wody. Ona z jednej strony podpiera nasze ramiona, z drugiej strony czujemy, że o, bardzo delikatnie, bo my jesteśmy rozluźnieni. O, nasze dłonie tam spoczywają, delikatnie ją naciskają. Też nie jest to sytuacja statyczna. Tak jak już mówiliśmy wcześniej, wszędzie jakieś balansowanie występuje. Poszukiwanie równowagi.
Gdy układ kończymy, przechodzimy do pozycji kończącej. Co najmniej przez chwilę pozostajemy w takiej właśnie pozycji, z dłoń na dłoni, na dantien. Zwykle, gdy ćwiczymy razem, jest to dosłownie chwila, symbolicznie, skupienie na dantien i opuszczamy ramiona. Gdy ćwiczymy sami, bez komend, bez grupy, bez instruktora, czasami możemy mieć ochotę, żeby pozostać w tej pozycji troszkę dłużej, z uwagą skupioną na dantien. A potem ramiona opuszczamy i też nie przerywamy ćwiczenia natychmiast, ale w takiej pozycji, dokładnie takiej samej jak na samym początku, jak pozycja przygotowawcza, też przez chwilę pozostajemy, zachowując ten taki stan wyciszenia, skupienia, uważności, odprężenia równocześnie i wewnętrznej pogody, typowy dla ćwiczeń qigong. Tak więc widzimy, że w ramach ćwiczenia pewnego ruchowego mamy tutaj też pewne elementy ćwiczeń statycznych. Zhanzhuang. Jest i ruch, jest i bezruch.